Szanowni Państwo, zapadła ostateczna decyzja zamknięcia mostu. Zamknięcie starego mostu na rzece Sole nastąpi czternastego kwietnia o godzinie dziesiątej. Jak podał Zarząd Dróg Wojewódzkich, jest to ostateczna i nieodwołalna decyzja. Y, oczywiście y, to jest akurat okres przedświąteczny. Może wiele osób będzie mówiło, czemu akurat w tym momencie, ale niestety prace tak biegną szybko, że nie ma możliwości, aby dalej czekać. Ile udało się, to decyzja w sprawie zamknięcia mostu była przesuwana. Wszystkich Państwa informowaliśmy przecież, że miało być już zamknięcie z trzydziestego na trzydziestego pierwszego. Nie da się już dłużej czekać i dlatego to zamknięcie mostu nastąpi czternastego w poniedziałek o godzinie dziesiątej. Czyli do pracy jeszcze rano można będzie przejechać przez ten właśnie stary most, ale już po godzinie dziesiątej most zostaje zamknięty. Szanowni Państwo, jak widać, prace biegną bardzo szybko. Jak widać, naprawdę zaangażowanie jest ogromne. Firma Rubał, podwykonawcy, wszyscy wkładają tutaj w budowę tego mostu, tej inwestycji serce, bo jest to bardzo trudna inwestycja. Zarówno Zarząd Dróg Wojewódzkich, jak i firma energetyczna Tauron i wszystkie po prostu spółki miejskie, Urząd Miejski, wszyscy wspomagamy tą po prostu inwestycję, aby ona szybko i sprawnie przebiegała. Będą utrudnienia, ale to wszystko przecież zależy od nas. Przepuszczajmy autobusy. Wzajemnie sobie po prostu pomagajmy. Jeżeli widzimy kogoś, też go przepuśćmy. Róbmy to też w ten sposób, nie parkujmy samochodów w miejscach niedozwolonych, gdzie byśmy tarasowali przejazd. Przepuszczajmy siebie nawzajem. To jest bardzo ważne. Również, drodzy Państwo, chciałem tutaj poprosić wszystkich, aby naprawdę z tymi różnego typu słowami krytyki niepotrzebnej na różnych forach internetowych wreszcie skończyć. Nie może być tak, że wszyscy dobrze piszą o tej inwestycji poza Żywcem. Natomiast w Żywcu różne fora internetowe na temat tej inwestycji piszą bardzo źle. Przyczepiają się do różnych kwestii. Ja ich zapraszam do współpracy. Niech przyjdą, niech wezmą łopatę, niech coś pomogą. Będziemy razem wszyscy działać. Przecież ta inwestycja jest dla nas. Co, boli kogoś, że ta inwestycja idzie do przodu?
Ktoś chce przeszkadzać społeczeństwu Żywca, Żywiecczyzny i wszystkim, którzy tu do nas przyjeżdżają? Tak być, proszę Państwa, nie może. Dlatego jeszcze raz proszę, ażeby wreszcie skończyć z tego typu działaniami. Firma Rubał, wszystkie instytucje, które wspomagają te działania, działają bardzo sprawnie. Wszyscy niewierni Tomasze niech przyjdą i zobaczą, co się tutaj na placu budowy dzieje, jak szybko te prace biegną. Po zamknięciu starego mostu na terenie miasta Żywca będzie obowiązywała nowa tymczasowa organizacja ruchu. Są postawione tablice informujące, są nowe znaki w tym kierunku. Dlatego też proszę bardzo wszystkich, aby nie jeździć na pamięć. Proszę patrzeć na znaki, proszę się z tym wszystkim zapoznać. Również na stronie internetowej miasta, na stronie internetowej Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego są pokazane alternatywne objazdy. Jest nowy rozkład jazdy pojazdów z M Z K. Szanowni Państwo, też kwestia następna to jest ruchu pieszego. Jest kładka uruchomiona, są przejścia uruchomione tak, żebyście Państwo jak najbardziej po najbliższej drodze mogli przejść do centrum miasta. Z tym wszystkim proszę się zapoznać. Ja wiem, że na początku to wszystko będzie trudne, ale tylko trzeba mieć dobre chęci, żeby to wszystko pokonać. Trzymajmy się wszyscy razem przy tej inwestycji, bo ta inwestycja będzie służyć dla nas, mieszkańców miasta Żywca, całego powiatu żywieckiego, społeczeństwa całego i wszystkich, którzy do nas tutaj przyjeżdżają.